Za nami zakręcony świat gry Mad World, walka o jedyny pierścień w Lord of the Rings Conquest oraz pełnoetatowe siekanie potworów z Sacred 2 Fallen Angel. Czas zatem na subtelną zmianę klimatu i rozpoczęcie nowego tygodnia z, jak to się mówi, wysokiego C. Na Gram.pl kumulacja niczym w Totku. W okresie od 20 do 26 października zaprezentujemy Wam aż 3 serie publikacji z cyklu Tydzień Z. Niemożliwe? A jednak. Na dobry początek mamy coś dla wielbicieli japońskiej kreski, mechów oraz nastoletnich uczennic w kusych spódniczkach. Za sprawą wydanego właśnie na DVD serialu Raideen poznacie historię walki o ocalenie Ziemi, w której główne role odgrywają tytułowy robot i Junki Saiga, młody licealista wciągnięty wbrew swej woli w kosmiczną zawieruchę. Dla entuzjastów anime w klimatach SF pozycja absolutnie obowiązkowa. Również w poniedziałek skoczymy na wyższe obroty za sprawą nowej odsłony najlepszej bodaj serii poruszającej tematykę zawodowego ścigania się na motocyklach. MotoGP 08, bo o tej produkcji mowa, pozwoli wam choć na chwilę poczuć, co to znaczy mieć kilkusetkonny silnik między nogami. A wszystko to oczywiście na pełnej licencji tej prestiżowej klasy zawodów. No ale niestety, Robertem Kubicą nie pojeździmy. Może za rok. Trzecie uderzenie pod hasłem Tydzień Z nadejdzie ze strony nowych tytułów dostępnych z serii Ekstra Klasyka. Wybór jest naprawdę spory. Dzięki antologii Unreala oraz kontynuacji kultowego Painkillera o podtytule Overdose będziecie mieć okazję opróżnić kilka magazynków. Natomiast dodatki do piątej odsłony serii Settlers zapewnią wszystkim osadnikom amatorom długie godziny wciągającej rozgrywki. Zaś dla chłopców lubiących większe zabawki mamy Supreme Commandera. Oczywiście nie obędzie się również bez wycieczek. Tym razem wraz z kapitanem Jackiem Sparrowem odwiedzimy Karaiby, a bohater Titan Questa zabierze nas do starożytnej Grecji. W pierwszym dniu tygodnia zawitamy także do ogarniętej największym konfliktem ubiegłego stulecia Europy. Wraz z członkami 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej weźmiemy udział w kluczowej dla przebiegu II wojny światowej operacji Market Garden. Przejmiemy dowództwo nad czołgiem i poprowadzimy aliantów do zwycięstwa. Zasłużonego? Tego dowiecie się z recenzji gry Brothers in Arms Hell's Highway.
Nowa praca to nowe obowiązki. Wie o tym doskonale Alison Carroll, świeżo upieczona Lara Croft. W pełni realne odzwierciedlenie ponętnej pani archeolog skacze, biega, wykonuje salta i przy tym wszystkim doskonale wygląda, o czym mieliśmy okazję przekonać się podczas specjalnego polskiego pokazu. Aha, przedstawiono na nim również nową część serii Tomb Raider. O niej także wspominamy w naszej wtorkowej relacji. Wraz z Call of Duty World at War ta przebojowa seria od Activision powraca do korzeni, czyli realiów II wojny światowej. Dynamiczna akcja, przedstawienie żołnierza jako trybika w olbrzymiej, siejącej zniszczenie machinie, wciągającej niczym ruchome piaski tryb wieloosobowy oraz chwytająca za serce oprawa wizualna zdają się w pełni usprawiedliwiać podtytuł gry. Czy nowy COD ma szansę przebić Modern Warfare? Odpowiedź na to pytanie poznacie w środę, po lekturze naszego beta testu. Pora nieco ostudzić atmosferę. Zapraszamy zatem na lodową taflę, na której w piątek pojedynek stoczą dwaj giganci. Najnowsze odsłony serii poświęconych hokejowi od EA Sports i 2K Interactive. Kto zakończy ten pojedynek zwycięsko? O tym zadecyduje lód. Pewne jest tylko jedno. Będzie gorąco. Rywalizacja pomiędzy seriami FIFA i Pro Evolution Soccer nie zwalnia tempa. Dlatego też w piątek raz jeszcze założymy korki i wybiegniemy na podgrzewaną murawę, aby ostatecznie udzielić odpowiedzi na pytanie, komu w tym roku należy się miano najlepszej gry piłkarskiej. Obaj pretendenci do tego tytułu bez wątpienia walczyć będą do upadłego. I tak przez cały weekend.
Trzej przyjaciele z boiska, skrzydłowy, bramkarz i łącznik, żyć bez siebie nie mogą, dziarscy i nierozłączni.
Tydzień zakończymy recenzją z niepokojem wyczekiwanej gry Fable 2. Czy tym razem Peter Molyneux spełnił wszystkie swoje obietnice? Tego dowiecie się z naszego testu. Na koniec mamy dla Was kilka ogłoszeń od naszego działu Community.
Deszczowa pogoda za oknem i coraz rzadszy widok słońca psuje ci humor? Może więc warto wziąć udział w konkursach na Gramie i poprawić go, wygrywając wypasione nagrody. Oto co przygotowaliśmy dla Was na stronie konkursy gram.pl. Biorąc udział w konkursie Warhammer Online, macie szansę przenieść się do gigantycznego świata ogarniętego odwiecznym konfliktem. Wystarczy, że odpowiecie poprawnie na pytania, a gra Warhammer Online Age of Reckoning może być wasza. Do wygrania jest także wspaniała edycja kolekcjonerska. Aby stać się jej właścicielem, należy przygotować grafikę związaną z uniwersum Warhammera. Czeka na Was również konkurs związany z innym MMORPG, a mianowicie World of Warcraft. Po zainstalowaniu nowego patcha pojawiły się w nim salony fryzjerskie. Waszym zadaniem jest przesłanie screenów z gry przed i po wizycie u fryzjera. Metamorfozę, jaką przejdą wasze postaci, ocenią w głosowaniu sami użytkownicy Gramu. Z okazji powrotu Geralta w grze Wiedźmin edycja rozszerzona przygotowaliśmy dla Was 6 nietrudnych pytań. Laureaci konkursu będą mogli cieszyć się zestawem wiedźmińskich nagród złożonych z figurki przedstawiającej głównego bohatera gry, kości wiedźmińskich oraz kart do gry.
Na tym kończymy. Uważnie śledźcie nasze teksty i do zobaczenia już za tydzień.